Cześć, z tej strony Numizmatyk. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony nowej monecie, która za niedługo trafi do sprzedaży. Mowa tutaj o monecie z wizerunkiem Władysława Grabskiego. Moneta ta należy do serii Wielcy Polscy Ekonomiści. Jest to już 12. moneta z tej serii. Nominał tej monety to 10 zł. Wykonana jest ona w całości ze srebra o próbie 925. Średnica tej monety to 32 mm, a waga to 14,14 grama. Wykonana jest ona stemplem lustrzanym z rantem gładkim. Przewidywany nakład to 10 tysięcy sztuk. Data emisji 21 kwietnia 2022 roku. Cena emisyjna 170 zł. Na rewersie z prawej strony popiersie Władysława Grabskiego. Z lewej strony płaszczyzna utworzona z gilosza, wzdłuż jej krawędzi od dołu ku górze pionowo ułożony z liter pod kątem 90 stopni napis Władysław Grabski 1874-1938. Na awersie u góry na wyodrębnionej płaszczyźnie wizerunek orła ustalony dla godła Rzeczpospolitej Polskiej. Pod orłem po prawej stronie znak mennicy. Poniżej, pośrodku, wyodrębniona półokrągła płaszczyzna z napisem 10 zł. Na jej krawędzi od góry ku dołowi półkolem napis Rzeczpospolita Polska. U dołu oznaczenie roku emisji 2022. Z prawej strony półkolem cytat z artykułu Władysława Grabskiego. Wychowanie publiczne jako czynnik sanacji gospodarczej. O treści, ażeby wśród narodów świata zdobyć, a nawet utrzymać należne nam stanowisko, winniśmy wyrobić w sobie cnoty gospodarcze, byśmy w walce ekonomicznej nie czuli się od innych słabszymi i mogli rachować na powodzenie w rywalizacji na arenie świata. Zakończony kropką. W tle promieniście rozchodzące się płaszczyzny, z lewej strony płaszczyzna utworzona z gilosza. Projektantem awersu i rewersu jest ta sama osoba, jest to Dominika Karpińska-Kopiec. Przypominam jeszcze, że data tej edycji tej monety to 21 kwietnia 2022 roku, a cena emisyjna to 170 zł.
Dajcie proszę znać w komentarzach, czy planujecie kupić tą monetę i czy zbieracie tą serię. Ja osobiście tej serii monet nie zbieram. Mam tylko pierwszą i chyba i drugą monetę z tej serii, ale postanowiłem jej nie zbierać i nie kontynuować. I dajcie znać po prostu, czy wy zbieracie tą monetę, czy nie. Ja nie zbieram i nie zamierzam jej kupić. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.